Szczęść Boże. Pozdrawiam Wielką Sobotę. To taki jeden z tych dni w ciągu roku, gdzie doświadczamy, można tak powiedzieć, bezsilności Pana Boga. Z jednej strony wyznajemy tę tajemnicę, tę prawdę, ten dogmat, że Chrystus wstąpił do piekieł po to, żeby ogłosić prawdę o tą dobrą nowinę także Adamowi i Ewie, czyli tym wszystkim, którzy, którzy byli przed Nim. Ale z drugiej strony ta bezsilność Pana Boga polega na tym, że no przecież tak, dał się zamknąć w grobie. Wcześniej uzdrawiał, robił różne znaki, nawet wskrzesił Łazarza, czy też młodzieńca z Nain. To jednak On pozwala się zabić, zamordować, włożyć do grobu, do ziemi, zapieczętować grób i cóż, cisza. To pokazuje jednak tę prawdę, że przecież wierzymy, że On zmartwychwstanie, że On zmartwychwstał. To pokazuje taką prawdę, że często są ludzie, którzy chcą nam narzucić siebie, swoją wolę, chcą nas stłamsić, zniszczyć. To jednak nie do nich ostatnie słowo należy. Ostatnie słowo nie należy do diabła i do jego zła. Że owszem, może czasami doświadczymy tej bezsilności, ale nie nasze knowania, nie nasza odpowiedź, nie nasza wola walki, nie nasze nawet często rozpychanie się łokciami, nasza próba szukania sprawiedliwości, że to nie zwycięży. To jest tak, że Ojciec bierze wszystko pod swoją opiekę. On wszystko bierze na siebie. On o wszystko się troszczy. Ojciec Niebieski. Tak jest w naszym życiu. Do tej tajemnicy też nawiązuje nasz Boży Grób w tym roku, który przygotowaliśmy. Chrystus, figura Chrystusa jest położona na ziemi. Ziemia, humus jest odniesieniem do tego łacińskiego słowa humilitate, czyli pokora. Na tej ziemi położyliśmy rogatywki żołnierzy, policjantów, leśników, dlatego żeby nawiązać do tej tragedii, jaka wydarzyła się w czasie drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy nasi oficerowie, nasza elita, nauczyciele, lekarze, pogranicznicy, leśnicy, wielu, wielu ludzi zostali po prostu skazani na śmierć, zostali zamordowani strzałem w tył głowy.
To bestialstwo, jednak to zwycięstwo jakby zła, to tylko pewien pozór. Bo oni, mimo tego, że często jeszcze leżą nawet w bezimiennych grobach, to oni tak naprawdę zwyciężyli. To Chrystus, zmartwychwstały Pan, zwyciężył. I chociaż, jak tutaj widać, te drzewa tutaj są pewnym też pewną z tego symboliką, że na ich grobach wyrosły drzewa, krzaki, to jednak ta krew w tej ziemi woła do Pana Boga. I ta krew nie zostanie przez Boga niezauważona, ta krew przelana za naszą ojczyznę, za naszych braci, siostry, za, za nas wszystkich, że ta krew nie zostanie zapomniana. Niech ta refleksja związana z Wielkim Tygodniem, z Triduum Paschalnym, z Wielką Sobotą, niech nam pomaga w przeżywaniu tej prawdy Wielkanocy, że Chrystus zmartwychwstał. Bo Wielka Sobota to nie święcenie pokarmów tak naprawdę. Kiedyś tak było rzeczywiście, że Wigilia Paschalna była sprawowana rano i po tej liturgii była także ceremonia święcenia pokarmów i już świętowano Wielkanoc. A jednak dzisiaj Kościół milczy. Kościół nie sprawuje Eucharystii w Wielką Sobotę. Kościół jest dotknięty tym, że zabrano oblubieńca. A jednak jest to czas, kiedy mimo że pościmy, przygotowujemy się do tych największych, najważniejszych świąt, do Wielkiej Nocy. Ale o Wielkiej Nocy jeszcze sobie powiemy. Dzisiaj zapraszam do ciszy, do wytrwania przy pustym, przy, yy, przy grobie. Dzisiaj zapraszam do tego, aby czuwać z Chrystusem pogrzebanym. Szczęść Boże, pozdrawiam.